Cześć, witajcie, jestem Dawid, a w dzisiejszym odcinku nagrywamy Minecraft ocenianie serwerów. Dzisiaj ze mną jest Igorasty.
Siema.
Na tym serwerze są takie tryby. To, to, to. Nie umiem czytać, wiem, przeczytajcie sobie. Dobra, tyle. To jest niemiecki serwer. No, niemiecki.
I tak. I będziecie mieli w opisie IP tego serwera, ogółem to jest Jartexnetwork.com, ale w opisie.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę. Oraz suba.
No, łapkę w górę, suba. Dobra, no i lećmy do arenki. Ogółem tutaj to jest całkiem popularny serwer, więc co prawda w Niemczech, w Polsce niezbyt. I tutaj szybko się dosyć jakby szybko można do rudy dołączyć, bo tu jednak gra dużo osób. No.
No dobra, to widzimy się na arenie.
I tyle.
Dobra, jesteśmy już na arence. Były problemy techniczne. Nie pytajcie jakie. Hehe.
No po prostu się nie dodaliśmy do party i to tyle. Ogółem tutaj bardzo szybko się dołącza do runy, bo gra tutaj dużo osób w Bed Wars, bo to jest głównie serwer Bed Wars.
No.
Przynajmniej tak mi się wydaje. No
No bo to niemiecki serwer.
i fajnie. Mapy tutaj są
No.
<laughs> mapy są tutaj ogólnie autorskie. To nie są żadne kopiowane z Hypixela, tak na przykład jak na Craftplayu czy coś tego typu. No nie.
No, na Craftplayu są same.
Chyba to jest jakiś niemiecki serwer z takimi mapami, to wtedy nie wiem, ale...
Na Craftplayu są wszystkie mapy kopiowane z Hypixela.
No. Ale Craftplaya też będziemy testować, mimo że każdy go zna, ale...
Może nawet dzisiaj. Może dzisiaj wrócą dwa odcinki do mnie.
Ogółem to daje... No możliwe.
Aha, ich nie ma.
3. Ale będzie widzowie, jak coś to tutaj robimy daily na tym kanale, przynajmniej jak się nam to uda. I Dawid, jednak dzisiaj nie wrzucamy 3 odcinków, tylko ja ci pokażę, jak zaplanować, żeby jutro był.
Dobra.
No.
Dobra, to mi powiesz poza odcinkiem. Sorry, że zebrałem.
I ten.
Ale masz tu, nie wiem, prawie stak wełny. I jedno TNT. Kurde, dwa ci dałem.
Aha.
Dobra, masz dwa.
Jeszcze jedno?
No, możesz dać.
Ja ci oddaję w takim razie. O kurde, nie, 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 wełnę, nie to.
Jezu, ty wyrzuciłeś.
Chciałem ci dać to, ale w sumie dałem ci już za dużo i...
Ja nie mogę. Widzowie, pewnie się zanudzicie, jak Igor mi będzie godzinę dawać TNT.
I ty też teraz masz takie lagi?
Nie. Ty masz ułomny komputer. Kurde, jak się laguje.
Cicho tam, ja mam bardzo dobry komputer, widzowie.
Tak, chyba jaki...
Widzowie, ja mam bardzo dobry komputer, mam po 450 FPS, pan go wyzywa.
Twoja babcia.
A jak mam dwa render distansu i do tego patrzę się w ścianę, ale
To twoja babcia już ma lepszy pewnie tam.
ogółem to ja... Moja babcia ma w sumie dobry komputer, bo ja jej kupiłem kiedyś na urodziny.
I co, gra w Minecrafta? Zagra ze mną?
50. Tak. Będzie grała z tobą szczęką.
Jej! Ile ma lat?
Żartuję.
17. Ty i
Tak, moja babcia ma 17 lat, mimo że ja mam 12, okej.
no, o kurde. O nie! Dobra. Gdzie on? Idzie.
A, bo żółci zaczęli uciekać. Bo nie mają beda, ja myślałem, że oni dalej mają i tam do nich sobie poszedłem.
Ja się boję żółtych. O, jeden spadł.
Green nie ma, a... On nie spadł, tylko wyszedł. Znając życie.
Dobra. Cicho.
Potrafi grać.
Ale cicho.
O.
Nic. Cicho, bo mnie boli głowa.
Woli dalej.
Ej, widzowie, napiszcie w komentarzach, jak mi się głos zmienił. Wejdźcie w mój kanał i zobaczcie na pierwszy odcinek. Bo dla mnie nie wiem.
Dobra widzowie, teraz ty tam zatkaj uszy, czy coś tam nie słyszy, tak żebyś nas nie słyszał, okej? Ja muszę coś widzom powiedzieć.
Dobra, to nie będę mieć słuchawek. Dobra, już.
Dobra, widzowie, zostawcie łapkę w górę, suba i napiszcie w komentarzu ten Dawid
Napisz mi na czacie, kiedy już.
Dobra, Dawid Stoparuwa, to wtedy wam to przypniemy wam serduszko.
Jeśli mnie słyszysz.
I no, znaczy ja wam, no to wam odpiszę na komentarz. Po prostu.
O, już, dobra. Ej, widzowie, napiszcie, jak wam się podobał mecz Polska-Meksyk.
Pewnie nikt z swoich widzów tego nie oglądał, bo ja na przykład tego nie oglądam, bo nie lubię meczy, ale no, no okej.
Serio nie lubisz?
No jak to można oglądać?
No, nie wiem. <laughs>
A sam to oglądasz, no. Dawid.
No, ja kocham to. Czekaj, muszę cię podgłośnić.
Nie jesteś moim kolegą. Od dzisiaj.
To pa.
Nie, znaczy...
Skamowałeś mnie na godność,
<laughs>
którą mam od dawna, ale już mam kolejną godność i co? Kupiłem sobie.
O, dobra. A. Dobra, widzowie, bo was zanudzamy.
Godności w sumie nie można kupić. No to fakt, bo my jesteśmy tacy.
O kurde, już do nas idą. Znaczy idzie w sumie.
O nie, prawie go zrzuciłem.
Przeżył. Ja pierdzie.
3, 2, 1, B destroyed.
Masz pozdrowienia od Danusi.
B destroyed. Danusia, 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 daj mi da Anonka. Ja ak nie, to kocham ciebie, dronka. O nie, ja źle skoczyłem. Ale zniszczyłem bed.
<laughs> A ja też źle. Ja bardzo dobrze skoczyłem. Dobra, widzowie, widzimy się w następnej arenie. Dobra, widzowie, jesteśmy już na arenie z Igorastym.
Nie ma mnie.
A, to pa.
A i widzowie, jest jedyny minus tego serwera. Tutaj się niszczą miecze.
No, zobaczcie, jak szybko zabiję miecza, znaczy, no. Kurde, jakby nie uciekał, to bym, no, zabił miecza. Znaczy nie. Dobra. Nie wiem, co ja mówię, ale mówię.
Zniszczył miecz, ale okej.
No da się zniszczyć. A co? Pobił?
Dedłem. Tak możesz obić miecz. Nie możesz go zabić, możesz go tylko obić. Bo jak go zabijesz, to wtedy nie będziesz miał się czym bić.
Ej, zgadnij, ile robię CPS. Nie, w sumie nie widać. Ale zero. O kurde.
A, zabudowali nas.
Gdzie on?
Tam. A co? O, idą do nas.
O kurde.
Siema. Siema, ziomeczki.
Dobra.
Co tam u was?
O, żyjemy.
A, ukradłem ci killa.
Kurde, no ty, motiku.
Ty motyko? Ja jestem twoją motyką, tak?
Tak, chodź, młotycz.
Masz tam refa. Masz tam refa. Motyko walona.
A. Ja kocham wkurzać widzowie Igora. Dajcie suba Igoremu. Wiem, mówiłem kiedyś Igoremu, teraz mówię Igorastemu. Ale strefa!
Dobra, chodź tutaj, idziemy, uciekamy stąd, póki się nie opłaca siedzieć.
Idziemy.
Ogólnie idziemy spać. Aha, tu są prawa autorskie. Skacz tutaj. Po prostu. Sepiku.
Co ja, cypis jestem?
Pepiku, Pepiku.
Tak jesteś cypisem, wiesz?
A.
Idziemy do Green.
A. <clears throat> Moje słowo.
Speed bridge normalnie. Ja robię God Bridge'a na shifcie, widzisz to?
Ej, ale w sumie to jest taki God Bridge połączony ze shiftem.
Nie. Bo God Bridge jest ogółem znany z nietrzymania shifta.
Dobra, żółty. Aha, bo oni mają beda? To zrzucam. Ty, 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 ry, ry, ty, ty. Może zabiję dwóch? Nie, dobra.
Dobra, chodź do tego lobby 5, bo tam jest mało osób. I sobie tam się pożegnamy i ocenimy serwer od 1 do 10, no.
Dobra. Dobra, widzowie, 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 już idę do lobby 5. Chodź tu, Igor.
Muszę też wejść do lobby 5.
To poczekamy trochę na Igora, bo on zanim się obudzi.
Widzowie, tutaj ja jestem.
Dobra, panie Igorze.
Tu jestem.
Od 1 do 10 Jartex. Co ty?
Ja bym tutaj dał taką ósemkę, bo ja tu daję taką ósemkę.
Dobra, widzowie, teraz moja odpowiedź. Moja odpowiedź Jartexnetwork.com to... Kurde, bo tu jest... Dobrze się gra, no to tak...
Ja tu daję ósemkę, bo jest dużo błędów.
A ja... Można dać z pół? Na przykład 1,5 typu?
Co?
Ale dobra, no to ja daję 7,5.
No można dać.
Dobra.
Ja daję ósemkę, bo jednak są błędy pokroju, że można zniszczyć mieczyk i dużo takich błędów.
Ja też, ja 7,5. No bo też uważam, że jest dużo błędów. Dobra, widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Napiszcie też w komentarzach od ilu do 10, od 1 do 10, jak wam się podoba ten serwer.
Wow.
Więc to by było na tyle w dzisiejszym filmie.
Wow.